Czy to książka od przyrody? Czy to nie książka od przyrody? Jak myślicie, to jest sama tektura, opakowanie? Czy to książka z przyrody? Nie wiadomo. Lubi. Spoko. W ogóle to chciałem wam coś powiedzieć. Jestem Mateusz. Będę nakręcał różne horrory. Ten filmik po prostu tak nakręcam, aby wam pokazać, kim ja jestem. Tak jak mówię, jestem Mateusz, będę nakręcał horrory z Minecrafta i z różnych gier. Właśnie wstawiam jeden odcinek z nowego horroru. Obejrzyjcie go. Nazywa się Horror Ciemność nadchodzi. Czy jakoś tak. Nieważne. Ja was proszę, oceniajcie jakoś moje filmiki. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy nie, co muszę poprawić. Bo ja, to są moje pierwsze filmiki i moje pierwsze konto. Więc proszę was, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. No to narazka.